Cześć, z tej strony Kazperek i witam Was na Anarchia Newsach. Jeżeli spodoba Ci się to, co robię, zostaw subskrypcję oraz łapeczkę w górę na dole filmu. Fasky oraz Nodbak z mega mocnymi filmami. Obaj twórcy nagrali film, gdzie muszą zdobyć jakiś przedmiot w określonym czasie. U Faskiego była to sakiewka dropu, natomiast u Nodbaka były to dwa przedmioty, czyli Excalibur oraz rozgotowana kukurydza. Oba filmy mają montaż na serio wysokim poziomie. Filmy są długie oraz ciekawe, więc jeżeli jeszcze ich nie obejrzałeś, polecam Ci je obejrzeć. Wilo likuje powrót trendu S M P. Wilo w swoich najnowszych igrzyskach wprowadził kilka struktur, które pochodziły z różnych S M P, a były tam takie struktury jak piramida z piecyków z Anarchii S M P, Jezus z Obsydianu również z Anarchii S M P i Wielki Anioł z Drop S M P. W sumie to igrzyska się nazywają Historyczne Igrzyska Śmierci, więc możliwe, że po prostu wymyśliłem sobie jakąś teorię, ale kto wie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Event wakacyjny już za nami. Tak, wiem, skończył się jakieś dwa tygodnie temu, ale nie chciało mi się nagrywać. Ale spokojnie, spokojnie, w momencie nagrywania tego filmu jest ogłoszony nowy mini-event o nazwie jeden procent. Chodzi w nim o to, że za zabijanie, stanie na strefie A F K oraz podczas kopania macie szansę na zdobycie klucza do skrzyni jeden procent, w której macie jeden procent szans na dropnięcie elytry i dziewięćdziesiąt dziewięć procent szans na to, że dropnie wam serce lub zaczarowanie przedmiotu. Moim zdaniem jest teraz idealny czas, aby rozpocząć grę na serwerze anarchia kropka g g, bo serio można zarobić bardzo dużo na tym evencie. Poczekajcie chwilę, mam w planach nagrać serio gruby materiał z anarchii, ale bez waszej pomocy mi się nie uda. Potrzebuję ogromnej ilości zaczarowań przedmiotu, więc jeżeli chcesz pomóc mi w nagrywce i podarować kilka zaczarowań, wbij na Discorda, do którego masz link w opisie, oraz stwórz ticketa o współpracę. To wszystko, a teraz wracajmy do filmu. Nowy O P sposób na zabijanie. Ostatnio scrollując TikToka zobaczyłem taki filmik.
A no takie coś w pysku, kurde, że to jest hit, nie? Zaraz nie wytrzymam, kurde, przysięgam, nie? Tak mnie coś, kurde, pora tu coś, widzowie, w buzi uwiera, że nie wiem, co się dzieje. Hmm, elo? Co to jest? Co? Co?
No właśnie, jak widzicie, S umarł od zniszczenia skrzynki. Zdziwiło mnie to i podczas sprawdzania komentarzy znalazłem wytłumaczenie.
Skrzynka miała itemy, które miały za dużo end w sobie, więc twój klient nie mógł tego przetworzyć.
Jest to dziwne moim zdaniem, ale lepiej tak nie róbcie, bo jest to wykorzystywanie błędów serwera i możecie za to dostać bana. Podzielcie się waszą opinią na ten temat w komentarzach, a my przejdźmy do kolejnego newsa.
Kabelek szokuje wielu graczy. Możecie go znać pod nickiem A pięć B jeden S S. Ale o co mi chodzi? Chłop dosłownie tepa się z elytrą i rózgą i nawet chyba z sakiewką dropu bez totemu ułaskawienia. Jak oglądam jego streamy, dosłownie myślę sobie, co ty człowieku robisz? Moim zdaniem Kabelek jest bardzo pewny siebie i na pewno widać, że dominuje ten serwer. Moim zdaniem chłop jest dosłownie topką tego serwera, a wy możecie się podzielić waszą opinią na ten temat w komentarzach. Dexsi oszukał nas wszystkich. Na jego ostatnim filmie powiedział:
Czujecie pewien niedosyt, ale spokojnie. Już za około dwa tygodnie na moim kanale pojawi się druga część tej przygody, w której wszystko stanie się jasne.
a minął już miesiąc, a dalej nie dostaliśmy drugiej części. Mam nadzieję, że Dexsi przypomni sobie o tym, że ma filmik wrzucić i go wstawi, bo dosłownie codziennie rano, jak wstaję, od razu sprawdzam YouTube, czy przypadkiem Dexsi nie wrzucił tej cholernej drugiej części odcinka. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, czy wy też czekacie, bo ja serio czekam, czekam, czekam i chyba się kurde nie doczekam. No i widzowie, przechodzimy do tego momentu, żebym wam powiedział dziękuję za oglądanie. Ale, ale, w ostatnim filmie powiedziałem: napiszcie w komentarzu hashtag AnarchiaNewsy, a przypnę wam serduszko i pojawicie się pod koniec kolejnego odcinka. Więc dotrzymuję obietnicy. No i tutaj macie listę z wszystkimi, którzy napisali hashtag AnarchiaNewsy. Do zobaczenia w następnym filmie. No i siema.